Hejka, z tej strony Oliwia, gramy dzisiaj w Brawl Stars z moją siostrą. I gra dzisiaj pierwszy raz, już trochę sobie pograła. No i właśnie przegrałam, bo musiałam włączyć nagrywanie. Więc yy, dobra, ja idę. Ogólnie ja też trochę pograłam dzisiaj, bo dzisiaj zainstalowałam. I czekaj, o, strzeliliśmy gola. O, znowu przegrałam. Boże, zawsze jak idę na środek, to przegrywam. Zawsze. A Lila, może się przywitasz?
Hello.
No, <laughs> emotę wezmę taką. A masz cię! Dobra.
Zobaczcie widzowie, misia! Misiu!
Zginęłam! Ale Lila normalnie mów, dobra?
Misiu!
<laughs> Dobra, respię się. Kto ma piłkę, bo ja nie wiem.
Aaaa!
O, robocika stan.
Gościu ma!
Robocika stan.
Jej!
Wygraliśmy! Oh yeah.
Dobra, przyjmijmy.
Dobra, właśnie przewidujmy. Wygrałam. Okej, zostałam dużo rzeczy, powiem wam. Dobra, y, zaczynamy.
Zaczekajcie, ja jeszcze nie muszę.
Dobra, Lila musi coś tam zrobić. Czekaj, to może ja, ja nic nie mam. Więc zaczynamy. I Lila, powiedz, kiedy będziesz. Ale fajnie, będzie nowy odcinek. <laughs> No. Y, ja to wstawiam o piętnastej dwadzieścia dwa.
Ej, i zobaczcie, mam nową, mam nową grę, jakąś fioletową.
A, wiem, która to. Dobra, y, Lila, grasz?
Zaczekajcie!
Czy nie?
Jeszcze nie.
Okej. No ogólnie to... Ona się... Ja się zakochałam w tym skinie. Zakochałam się! W ogóle bardzo super gra. Super po prostu. No jak widzicie, mam mało rzeczy. Mam tylko dużo pieniążków. Ten i teraz y, czekamy na Lilę. A i... Mm, czekajcie, zrobię anuluj i tak się nazywam. No możecie, jak chcecie, to może, jak ktoś ma Brawl Stars, to w ogóle no. Y, o, czekaj, tutaj tak. Jak to można wyłączyć? Bo jest, o, tu, o, dobra, skrałam. Dobra, sorki, mama wyszła i musiała nam coś powiedzieć. No, więc, dobra.
No kurczę.
Lila teraz sobie zmienia postać. Ciekawe na jaką.
El Primo!
O, Lila będzie El Primo.
Tylko jakoś tam...
O, ja pokażę wam w ogóle, jakie ja mam postacie. Ja mam takie postacie. I teraz chyba zbieram, nie wiem, czy będzie na to.
A wiecie, że ja w ogóle nie...
Zbieram na to.
Dobra, jestem przygotowany.
Dobra, El Primo z nami gra. Więc
To ja El Primo.
tak.
El Primo.
El Primo z nami gra. Tym razem będzie mnie dobrze słyszeć na odcinku. No i zginęłam, jak zawsze.
No chyba nie e, na odcinku.
No to będzie odcinek z tego. <laughs> No wstawię to.
Ale taki długowski odcinek.
Ale I'm friend.
Dawaj mi to. Dawaj piłę.
Dobra, wyjaśniliśmy gościa. Ej, ktoś nas ogląda, Lila.
Tak.
Nie wiem, nie ogląda, znaczy pewnie bo jakiś mój... No, dobra, nieważne. O, Lila się zrespiła i ja się zrespiłam.
El Primo!
El Primo.
Jestem El Primo!
Dawaj, zginęliście.
Wow. Dawaj mi to.
No, a, zginęłam!
Dawaj mi to. Dawaj mi. A ja popatrzyłem na niego.
Jest! Jakiś las, kopacz.
Da.
Dobra, odsuwam się stąd.
Dawaj mi to.
O nie!
Dawaj mi to.
Piłę na nas. Jest! Mamy jeden jeden.
Teraz macie przechlapane. Zobaczcie, co tu mamy.
Dobra, mam piłkę.
Nie, moja była.
Lila, pomóż mi, dobra?
Moja była.
Zajmij im czymś.
Moja była, moja. Ale umarłam.
A, nie strzelam. Czerwoni mają piłkę!
Nie.
O nie, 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 nie.
Ja tu chronię piłę.
Ej! O, niebiescy mają, niebiescy mają.
Chroń się, chroń się te. Niebiescy mają. A jak jest białe, to to znaczy?
Chroni. Że nikt nie ma.
Ja.
Jest, wygraliśmy.
I się chroni.
Dobra, ciszej bądźmy trochę.
To ja idę się e, sama grać. Sama grać.
Sama?
Tak, bo mam nową mapę.
No dobra. To ja będę kończyć odcinek z...
Oni po... No.
O, czekaj, tylko może coś odbierzemy? Nie, dobra, no to pa.
No.
Ja tutaj właśnie będę grała. Znaczy, no teraz będę wstawiać film, więc pa!
No.